Witam wszystkich. Dzisiaj lecimy z kiełbasą. Dzisiaj zrobimy kiełbasę drwala na przyprawie z Jeluxa. Mam tutaj płat boczku, mam łopatkę. Tych proporcji mięsnych jest 2 do 1. 2 kg łopatki, kilogram boczku. Ja mam nieco więcej. Teraz te mięsa musimy sobie oczyścić, sprawdzić, czy nie ma skór, błonek, ścięgien, kostek, chrząstek. Także to wszystko, co znajdziemy, wyrzucamy. Możemy kota, psa nakarmić. Nie będę pokazywał, jak to robię, szkoda mi czasu, więc ja się biorę do roboty, a Wam pokażę, jak już będzie oczyszczone i ewentualnie już pokrojone w mniejsze kawałki, tak aby weszło do gardziela maszynki do mielenia. Boczek i łopatkę mam już pokrojoną. Będziemy ważyć sól. Przed zważeniem soli muszę najpierw mięso zważyć, ponieważ było bardzo dużo odpadu. Tutaj jest tłuste, które musiałem odrzucić. Coś z tym jeszcze można zrobić, ponieważ to jest takie samo tłuste, a błonki, żyłki. Tu już czeka porcja dla kota. Jest zważone, mam tego prawie 10 kg, więc dobrze się składa, ponieważ paczkę przypraw, którą mam, jest na 10 kg mięsa. Tak ta przyprawa wygląda. To nie jest reklama, nikt mnie nie wspiera, nie wspomaga. Tak tylko z dobrych chęci dla Was. Abyście wiedzieli, że są gotowe przyprawy do kiełbas. No i są nawet całkiem niezłe, ponieważ te kiełbasy wychodzą smaczne. No jak to zazwyczaj bywa, gdy już znamy wagę mięsa, musimy zważyć przyprawy. W pierwszej kolejności idzie sól. Soli dajemy 18 do 19 gram na kilogram mięsa. Mam tutaj peklosól, również z firmy Jelux Polska. Wsypujemy sól i wyrabiamy. Dzisiaj obyło się bez ważenia dodatkowych przypraw, dlatego że wsypałem tu całą torebkę i mam z głowy, nie muszę ważyć. Teraz to musimy wymieszać. Dzisiaj zrobiłem inaczej niż zazwyczaj, ponieważ zawsze dodaję przyprawy po mieleniu mięsa. Dzisiaj dodałem przed. Chcę zobaczyć, czy to zmieni smak kiełbasy, czy będzie bardziej aromatyczna. Oczko, szarpak i jedziemy. Zmielone, wymieszane do odpowiedniej kleistości. Teraz przygotujemy nadziewarkę. Jelita już wcześniej wymoczone i będziemy nadziewać. Nadziewarka przygotowana, jest już pełna, jelito naciągnięte. No i zaczynamy. No i mam i ja, kiełbasa drwala. Tak się prezentuje przed wędzeniem. Teraz na kij obsuszamy.
A tu zobaczcie, na sam koniec zrobiłem taką sznurówkę. Jelito baranie, cieniutkie. Będzie z tego kabanosik. No i po całonocnym osadzaniu się kiełbasy, kiełbasa wisi już w wędzarni. Wędzarnię wcześniej wygrzałem. Teraz jeszcze dodatkowo osuszymy. Zagrzejemy tą kiełbasę, tak aby się upewnić, że jest sucha. Włączymy dymienie i będziemy wędzić około 2 do 3 godzin. Oczywiście ja zawsze wędzę na wygląd, ma ładnie kiełbasa wyglądać, czasu nigdy nie mierzę. Oczywiście zrębka Buk Olcha, temperatura 50 stopni. Fajnie wyszły te kabanosiki z tego mięsa na kiełbasę drwala. Zobaczymy, jaki będzie ich smak. Cienkie na pewno bardziej przejdą dymem. No, kiełbaska prezentuje się bardzo ładnie. No i tu z tyłu widać taka duża 3-kilowa szynka wisi. Tak wygląda moja kiełbasa po 3 godzinach wędzenia. Wygląda pięknie, nic jej więcej nie trzeba. Na tym kończymy wędzenie. Teraz zabieramy kiełbasę do domu, grzejemy wodę i będziemy parzyć. Jeszcze zrobię takie zbliżenie. Te kabanosiki. No pięknie. Kiełbaska już mi się parzy. Doprowadziłem wodę do 80 stopni, po czym wyłączyłem. Wkładam kiełbasę na 20 minut. Po 20 minutach wkładam do miski z bardzo zimną wodą i wychładzam. Tak wygląda kiełbasa podczas schładzania. Po schłodzeniu wieszam na drążku, aby obciekła i obeschła. A tak wygląda po kąpieli w zimnej wodzie.
Nie mogłem się powstrzymać, musiałem spróbować. Rozkroiłem kiełbasę, tak wygląda w przekroju, wygląda naprawdę zacnie. Teraz spróbuję. Ja już próbowałem, ale jeszcze na waszych oczach spróbuję. Ale i tak wam powiem, że brakuje mi w tej kiełbasie czosnku staropolskiego, bo wtedy jest ta kiełbasa bardziej podkręcona. Mimo że ona jest smaczna, ale ja jednak lubię posmak tego czosnku. Aby nie przedłużać, zapraszam Was na social media, na Facebook Gotowanie na Spontanie. Zapraszam Was na TikToka, Instagram Gotowanie na Spontanie. No i oczywiście nie zapomnij dać suba, lajka, no i napisz komentarz, czy robiłeś taką kiełbasę, czy masz zamiar zrobić, a jeżeli już robiłeś, to jak Ci ona smakowała. Na każdy jeden komentarz odpowiadam. Także dzięki, cześć i do następnego. Nie wiem, kochani, albo przyzwyczaiłem się do mojej kiełbasy staropolskiej, ponieważ no, te kiełbasy dwie są bardzo podobne do siebie, ale jednak tego czosnku staropolskiego mi brakuje i ja uważam, że z tym czosnkiem staropolskim ta kiełbasa wychodzi perfekcyjna.